Robimy tutaj w tych pięknych okolicznościach przyrody program kulinarny na temat, jak ugotować tradycyjną polską potrawę, czyli fasolkę po bretońsku w warunkach wysp San Blas. Tam znajdują się nasi znajomi na łódce, którzy tu przypłyną prędzej czy później, a my zamierzamy powitać ich tradycyjnym polskim obiadem. Tam natomiast mieszka nasz zaprzyjaźniony wódz Julio, który jest właścicielem całej tej wyspy i korzystając z jego gościnności możemy spędzić tutaj sobie kilka dni albo kilka lat. Jacku, czy byłaby możliwość pozyskać pół kubka wody morskiej, zanim się to wszystko przypali i będzie dramat?
A gdzie jest pół kubka?
Troszkę sosu pomidorowego. Troszeczkę warzyw.
No i właściwie będzie mało zmywania, no bo jedyne narzędzie, które używamy, to jest maczeta.
O to właśnie chodzi, żeby nie było wiele ubrudzonych narzędzi. Lejemy słodkiej.
Słodkiej.
Lejemy, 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 bo się, o Jezu. Ten proces, który teraz następuje, to się w profesjonalnej kuchni nazywa deglasacja. Mianowicie wszystkie spalone aromaty, które zostały tam gdzieś na dnie przypalonego gara, teraz odmokną i przejdą do sosu. Trzy rodzaje fasolki. Proszę. Z czego jedną trzeba?
Znalazłem siedzisko. Zacząłem. Nie, to teraz nie wino, bo tak będzie. A Buelo jest w ruchu, czy nie?
A Buelo jest w ruchu.
Możesz dodać do tego swojego stołu.
Puszek nie wyrzucamy, proszę, albowiem z puszek dziś na wieczór powstaną świeczki.
Dobrze było umyć puszki przed zrobieniem z nich świeczek, bo będzie potem waliło mielonką.
Tak, i teraz musimy się zastanowić, czy cały gar fasolki na 5 osób wystarczy, czy wrzucić jeszcze jedną. Myślę, że wystarczy. I od razu na chłopaków.
Kurwa, jakie to ciężkie.
Właśnie chciałam poprosić o komentarz, ale...
Sí, ahora son cocinando y hacemos película de cómo se puede cocinar.
Ujú. En una isla.
Sí, sí, en una isla y tenemos comida polaca típica, porque esto con poco de carne y vegetales es comida polaca típica.
Ah, ujú, ujú, ujú.
¿Sí? Y puedes <laughs> a ver primera persona para probar.
Ah, ¿quiere que lo pruebe yo primero?
<laughs> ¿Sí? Por ¿Qué falta? Sí.
Está bien, está bien.
Está bien, ¿eh? <laughs> Gracias, ¿eh?
No falta sal, no falta nada, está bien.
A co to będzie?
Ławka.
Dawaj, dawaj do przodu.
Zapraszamy na obiad.
Dobra. Czerwona papka.
Trzyma jeszcze w tych łupnikach. Tak, to że tak.
Pati, bo...
No wiem.
No dobrze.
No nie, bo...
Nie, to nie musisz, wiesz, pauzy ten, czekaj, no.
No.
Jest?
Tak. No i...
No i się kręci, no i dobrze, no więc wolniej, wolniej. Tam pan ostrzy maczetę, wolniej. Zbliżenie.
Nie umiem.
No przecież te mięso to ma więcej soli w sobie niż mięsa.
No, tylko można by tam jeszcze, jak ktoś ma wolny przebieg, co się dzieje?
No i się film kręci kulinarny.
Makłowicz w podróży.
Makłowicz w podróży 2.
Mm.